Witam was bardzo serdecznie w szóstym już odcinku. Ja jestem Lunatyk, a to jest gra Harry Potter i więzień Azkabanu. Jesteśmy w trakcie y, zadania profesora Lupina, Expecto Patronum i te rzeczy, jak dobrze pamiętacie. Mroczno, straszno i w ogóle, więc tam są szafy. O, nawet trzy są szafy. Coś czuję, że będzie źle, jak tam podejdziemy. Oj. Oj. O.
O, to dementor.
Nie, Harry, skup się. To bogin przybrał kształt dementora, żeby cię nastraszyć.
Ha, już się czuję lepiej. Dobra.
Expecto patronum!
Ła.
Jeśli jest więcej niż jeden dementor albo bogin, ich obecność zapewne uniemożliwi ci ruch.
Nieprzyjemny dźwięk. Aha, czyli nie mogę się ruszać, super.
Rzuć zaklęcie Patronusa w bogina, żeby go unieszkodliwić. Chwilowo. Zaczaruj każdego bogina w okolicy. Musisz pokonać wszystkich, nim zaklęcie przestanie działać.
No.
Expecto patronum! Expecto patronum! Udało się!
Znakomicie, Harry. Wygląda na to, że opanowałeś to zaklęcie.
O, jest tu także karta kolekcjonerska.
No. I co, to wszystko? E, wszystko fajnie, tylko dźwięk był straszny. Znaczy się strasznie głośny przynajmniej. Zauważyliście, nie? Nie, to nic nie ma. To co, idziemy do karty. A, tak, no dobra. Ej, co jest? Nie!
Co? O nie!
Expecto patronum! Expecto patronum! Expecto patronum! Expecto patronum!
Doskonale, Harry. Naprawdę wyśmienicie. Wybacz mi pułapkę i to wszystko. Musiałem sprawdzić, jak się zachowasz, gdy dementorzy cię zaskoczą.
<laughs>
Poradziłeś sobie bezbłędnie.
Dziękuję, profesorze Lupin.
O, dobra, świetnie. Poradziliśmy sobie bezbłędnie. Jeśli chcesz pominąć scenkę filmową, naciśnij Enter podczas filmu. Tak, to już znamy, wiemy to. Cóż teraz? No, muzyczka się włączyła, o, znowu się wyłączyła. Zaczynam się już przyzwyczajać.
Po lekcji walki z dementorami Harry zapytał profesora Lupina, czy to prawda, że Sirius Black i ojciec Harry'ego byli przyjaciółmi. Profesor Lupin wydawał się zakłopotany tym pytaniem. Powiedział tylko, że dawno temu znał Syriusza, a przynajmniej tak mu się wydawało.
Aaaa! Parszywek zniknął i wiecie, co znalazłem na podłodze? Kocia sierść! Żółta kocia sierść!
Żółta?
Sugerujesz, że krzywołap...
Jest rudy?
Właśnie usłyszałem, że mają uśmiercić Hardodzioba za to, że zaatakował Malfoya.
Nie mogą tego zrobić!
To wszystko wina Malfoya! To jego powinno się ukarać!
Coś musi się dać zrobić. Może apelacja?
Apelacja! To jest myśl. Jestem pewna, że czytałam o podobnej sprawie hipogryfa. Poszukamy w bibliotece.
Pójdę z wami, ale jestem wściekły na twojego potwornego kota.
No dobra.
Ciekawe, gdzie jest pani Pince.
Może Krzywołap ją też dorwał.
Na pewno pozwoli nam przeszukać księgi pod kątem hipogryfów. To ważna sprawa.
Są przechowywane tam w dziale prawnym, ale jest zamknięty.
Kijowo.
Musi być jakaś inna droga.
W porządku, ale spróbujmy nie wpaść w tarapaty.
Kłopoty? Kto mówi, że wpadniemy w kłopoty?
Tak, Ron, coś ty zrobił.
Depulso!
Depulso.
De... Depulso.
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 A nie. A.
Depulso.
Depulso.
Czy one z nas kpią?
Depulso.
Otwierając się? Nie, następne, dobra.
Depulso. Depulso.
Uwaga.
Au!
Depulso.
Depulso.
Depulso!
Depulso.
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 Zaś następne. Ron, coś ty narobił.
Depulso. Depulso. Depulso.
Au!
Depulso.
Depulso.
Wszystko, nie?
Sprawdź, czy można się jakoś dostać do sekcji prawnej, Ron.
Sekcja prawna.
Dobra!
Aha, to jest Ron, nie? E, fajnie, weźmiemy sobie żabę. Jedna wystarczy. Sprawdzimy, co tu jest. Nic nie ma. O, to jest kufer.
Alohomora! Alohomora!
Dobra. Powtarzająca, zamykająca i otwierająca się. Nie, to nic nie ma. Nie, o.
Alohomora! Depulso! Alohomora!
Nie, to już się nie otworzy.
Depulso!
Ale to nam da jeszcze fasolki. Pozbieralibyście te fasolki, no. Na nic nie można na was liczyć. Co, jeszcze raz? Hmm. Dobrze. Nie mów, że jeszcze raz. Dobra, wszystkie fasolki wzięliście. Tak, Harry wziął żabę. Nie wiem po co. A tu nic nie ma, no to nie pozostaje nam nic innego.
Carpe retractum!
O!
A!
I co teraz? Aha.
Carpe retractum!
Ale bajer z tym stołem. Dobra.
Carpe retractum!
Tu coś jest.
Tu są schody.
No, fajnie. Dobra, czyli teraz jesteśmy Hermioną.
A!
No, zobaczymy, co tu jest, nie? O.
Alohomora!
O, karta. A właśnie, zobaczymy karty. Karty, karty, które to były? Wampiry? Chyba nie, nie? Nie, to nie były wampiry. Tu jakieś jedna. O.
Falco Esalon, starożytna Grecja. Jako pierwszy opisał przypadek animaga. Sam mógł zamieniać się w sokoła.
Okej. A to? A, no tak.
Honoria Nutcombe, tysiąc sześćset sześćdziesiąt pięć do tysiąc siedemset czterdzieści trzy. Założycielka Towarzystwa Reformowania Wiedźm.
No dobra, reformowała wiedźmy i tak dalej. No to wszystko, co mamy, nie? Okej. To co teraz? Trzeba drzwi otworzyć, nie? To są tylko dwie kłódki.
Alohomora!
A Harry co? Co z Harrym?
Wezmę to stąd, Ron. Ty i Harry zostańcie na czatach.
Krzykniemy, jak pani Pince się pojawi.
Mm, a ja usłyszę. Jasne. Dobra, więc tu coś jest? Nie, nie, nie ma, nie ma.
Alohomora!
O!
Lumos!
Aha, no tak, gdzieś trzeba było przejść. Tylko strasznie wysoko ta książka, nie? Zapisywania gry. O nie! Ale mają ochronę w tej bibliotece. Bier to. Czemu tego nie bierzesz? Auć. Następne dwa lecą. Co tak parami biegają? Nie wiem, czy zauważyliście, ale one wyciągają te y, niespodzianki z różnych rzeczy. Na przykład, znaczy z różnych rzeczy, no. Niektóre wyciągają z kieszeni, a niektóre na przykład z y, buzi. Czasem się zdarza też. Dobra, wszystkie? Wszystkie. O, to jest...
Alohomora!
O! To są kociołkowe pieguski. No ale sprawdzimy, co tu jest, nie? Nie wiem, jak wejdziemy, to się nic nie stanie? Nie wiem, boję się tam wejść. Weźmiemy smoka.
Draconiforce!
Za mną nic nie ma? Nie, nie, tak z przyzwyczajenia. A. Dobra, bierzemy kulę ognia. I gdzie my mamy? Bo tam nic nie było, nie? Tu też nic nie ma na tej wysokości. To co my mamy tu wlecieć? Po co? Coś za tą ścianą, a tu Hermiona by musiała wejść. A zapalimy w kominku. Dobra, lecimy.
Co, nie zapaliło się w kominku? A, to bestialstwo. No a co tu jeszcze można zrobić? Kominek, kominka nie idzie zapalić. Hermiona, Siemka. A, to tu nic nie ma. No nie da się, został tylko kominek. Weźmiemy jeszcze kulę. Jak już tędy przelatujemy. Świeży oddech. Okej. No tylko tu. No a jednak, no.
O!
Czemu wtedy mi się nie chciało zapalić? Ale beznadzieja. Jaka muzyka.
A!
No wysoko, Hermiono, nie skaczesz. Co, tu nic nie ma? Nie, z głowy nic nie, nie. Nie, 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 dobra. Czyli to jest ta książka, tak? No, no dobra.
Tu jest ta księga! Świetnie! A teraz do Hagrida.
Do Hagrida, no okej. Wielu uczniów krążących po zamku pomoże ci doradzać, przypominać o zadaniach i podpowiadać, jak znaleźć ukryte nagrody. O! Dobra, jeśli podejdziesz do ucznia lub zderzysz się z nim, usłyszysz, co ma do powiedzenia. Dobra, czyli pytamy uczniów. Od dzisiaj podchodzimy do uczniów. Tak, muzyka się zaczęła.
Znalazłaś coś, co mogłoby pomóc w obronie Hardodzioba?
Tak, zostawiłam książkę w chatce Hagrida.
Już?
Chwileczkę. Jak to zrobiłaś? Dopiero co poszłaś.
No właśnie.
E, mm, poszłam na skróty.
Jasne, jasne.
Szybciej, nie możemy się spóźnić na zajęcia z uroków. To niedaleko.
O nie.
Uciekaj! Kompletnie oszalała!
<laughs> Ta kartka na ziemi.
O nie!
Może się tym zajmiemy.
E, nie mamy teraz zajęć z uroków?
Tak. Myślę jednak, że mamy czas, by dać tej rzeczy nauczkę. Gdziekolwiek jest.
No, pewnie tam jest, nie?
Decyduj, Harry!
Dobra.
Idziecie na lekcję zaklęć i uroków, prawda? Jest na drugim piętrze, tak?
Tak.
No jasne, ale ze mnie głuptas. Zobaczymy się w klasie.
Dobra. E...
Depulso!
Depulso!
Rozwaliliśmy kolejną zbroję, która... Dobra, dała nam coś. Idziemy, nie? Pytanie. Jasne, że idziemy. No coś trzeba robić w tej grze. No. O! A,
Mam nadzieję, że pomożecie. Potworna księga potworów wymknęła się spod kontroli.
A ja ją znam. To była ta od chochlików. Z kotła.
Za pokonanie wszystkich kartek otrzymacie kartę kolekcjonerską. Można zdobyć aż pięć kart.
Nie ma sprawy, zajmiemy się tym.
A ty znowu uciekniesz?
Powodzenia! Zostałabym i pomogła, ale jestem spóźniona. <laughs> Bardzo spóźniona.
<laughs> Jasne. Dobra, chodźcie tu, trzeba dać książce nauczce, nauczkę.
Depulso!
Depulso!
A, cudownie. Dobra, no to... Brrr, tak.
Uważaj! Rictusempra!
Rictusempra!
Rictusempra! Rictusempra!
Dobra, jakoś mi się nie chciało na początku.
Rictusempra!
Okej.
Rictusempra!
Sempra!
Rictusempra!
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 Wow, okej.
Prefekt powiedziała, że możemy zdobyć wszystkie pięć kart, jeśli pokonamy księgę.
Mamy czternaście. Nie potrzeb... Och, zapisywanie gry w takim momencie. I ja ten... Nie potrzebuję żaby, bo nam bardzo dobrze poszło.
Depulso!
Grrr, no.
Rzućcie Rictusempra!
No.
Rictusempra!
A ja poprawię.
Sempra!
No.
Rictusempra!
Może powinniśmy uciekać.
Rictusempra!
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 Dobra.
Rictusempra!
Rictusempra!
Rzućcie Rictusempra! Rictusempra!
Rictusempra!
Rictusempra!
Rictusempra!
Rictusempra!
Nie chciałbym się chwalić, ale wypadliśmy nieźle.
No całkiem nieźle. A znowu to zapisywanie gry. Czy się fajnie, bo jak u-, nam się umrze, chociaż jest to w ogóle możliwe, żeby umrzeć. Znaczy się, żeby nam się życie straciło, nie wiem.
Depulso!
Dobra.
Uwaga!
Lepiej nie być zbyt blisko.
Rictusempra!
Sempra!
Rictusempra!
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 Jest ich zbyt wiele!
Rictusempra! Rictusempra! Rictusempra!
Sempra!
Rictusempra!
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 Spisaliście się znakomicie! Ron, coraz lepiej rzucasz zaklęcia.
Uff. Tak. No i znowu w tym samym momencie ja cię kręcę. Trzeba się skupić przy jakichś kartkach? Naprawdę.
Depulso!
Masakra. Dobra. Im dalej, tym lepiej od straszliwej księgi.
Rictusempra!
O, Ron wziął ze mnie przykład. Hermiona też.
Rictusempra!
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 Sempra!
Rictusempra!
Jest ich zbyt wiele!
Jak zbyt wiele, dajemy sobie radę.
Rictusempra!
Rictusempra! Rictusempra!
Rictusempra!
Rictusempra!
Rictusempra!
Okej.
Rictusempra!
Wiem, że podkręciliście tempo.
To było fantastyczne! Jeśli pokonamy tego potwora, to zgarniemy ostatnią kartę z zestawu.
Uff. Tak, czyli zostały nam jeszcze raz, bo ja tego nie liczę, serio. Ale życie mamy full, więc nie jest źle chyba, nie? Dobra. To cofanie się jest fajne. <laughs> Okej. Do dzieła.
Depulso!
Depulso!
Ostatni raz. Pewnie jeszcze bardziej podkręcicie tempo, ja się już ledwo orientuję.
Jest ich zbyt wiele.
Dobra.
Rictusempra!
Rictusempra!
Rictusempra! Rictusempra! Rictusempra!
Rictusempra!
Rictusempra! Uwaga! Rictusempra!
Rictusempra!
Rictusempra! Rictusempra!
Rictusempra!
Okej. Na razie nie jest źle, orientuję się.
Rictusempra!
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 Rictusempra! Rictusempra!
Rictusempra!
Rictusempra!
O, shit!
Rictusempra! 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 Rictusempra!
Rany! Cóż za zręczność.
I już po potwornej księdze potworów.
No.
To trochę smutne. Chyba powinniśmy byli spróbować ją poskromić.
Ciekawe jak.
Uczciwie, Hermiono.
A pisała tylko Hermiona, nie? Dobrze widziałam. Okej, zapisywanie gry, no. Dobra. Bierzemy jedną żabę, tak jakby co, i sprawdzimy karty. Bo przybyło nam pięć nowych kart. O, to są te. Karty sławnych wiedźm. Baba Jaga! Dobra, czytajcie o Babie Jadze.
Baba Jaga. Średniowiecze. Rosyjska wiedźma, która mieszkała w chatce stojącej na ogromnej kurzej nóżce. Jadała na śniadanie dzieci. Prawdopodobnie również na obiad i na podwieczorek.
Ciekawe, my ją znamy, nie? Tam był gdzieś jeszcze Jaś i Małgosia. Dobra, mniejsza z tym. A Baba Jaga, no... To była chyba ta od tego ciastka y, domku z piernika? A nie kurzej nóżce? Dobra, może znamy inną wersję.
Malodora Grimm. Średniowiecze. Korzystając z eliksiru upiększającego, ukryła swoją prawdziwą wiedźmią postać, poślubiła króla i używała zaczarowanego zwierciadła, aby wzmacniać swój wizerunek. Stała się zazdrosna o najpiękniejszą dziewczynę w państwie i podała jej zatrute jabłko.
Tak, to też skądś znamy, nie?
Letitia Somnolens. Średniowiecze. Złośliwa wiedźma z zazdrości o królewską córkę spowodowała, że ukłuła się ona szydłem nasączonym wywarem żywej śmierci. Młody czarownik, który posmarował wargi eliksirem wiggenowym, pocałował księżniczkę i przerwał jej trans.
Serio? Wywar żywej śmierci, eliksir wigenowy? Ciekawe, ciekawe.
Stara mateczka Hubbard, średniowiecze. Zwabiała zbłąkane zwierzęta do swej chatki i głodziła je na śmierć.
Mm, ciekawe po co.
Cordelia Misericordia, tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt osiem do tysiąc czterysta jeden. Reprezentantka wiedźm na czternastowiecznym zgromadzeniu Rady Czarodziejów.
Dobra, mniejsza z tym. Na tym piętrze jest zero na cztery. Bieżący poziom. Chyba nam źle idzie. Sprawdzimy potem. Chociaż nie, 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 nie. Eee, tak, mamy już jedną odkryte na tym poziomie.
Cóż, lepiej chodźmy na zaklęcia i uroki.
Tak. Mamy odkryte to, tylko że... O! Tylko że sprawa wygląda tak, że znacie moje zamiłowanie do gubienia się w save'ach i takie tam. Tak, znowu mi miejsca na dysku brakło. Niestety. Chociaż nie, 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 nie. Tu, tu jest inna historia. To mi jeszcze wcześniej, ale to mniejsza z tym. Podobają mi się te czaszki. E, ekstra są. To co, jeśli to działa, no to z drugiej strony też, nie? Dobra, e, no i... Tym razem, co to było tym razem? Aha, nie zapisałam pliku audio. A nie chciałam, wiecie, nie lubię tak nagrywać do, e, do tego, co się dzieje. Znaczy się oglądając, wolę grać i mówić i się jąkać i nie wiedzieć, o czym mówię, no niestety. A, a tu coś musi być, nie? Hmm. Dobra. Myśmy już tu byli, wiem, że byłam tu z wami, no ale... Dobra, mniejsza z tym. Weźmiemy to. Ja sobie jeszcze pogadam. A o czym ja, ma, ja mam jeszcze gadać? No cóż. Nie zapisałam audio, komputer mi się wyłączył. Pokazał się blue screen, błąd pamięci, takie pierdoły. A, no więc dobrze, tym razem zapiszę ten wszystko, więc spokojnie. Zapisuję w tym samym momencie, w którym skończyłam wtedy. <laughs> Więc spokojnie, tam mamy wszystko. E, tak jak tu teraz. No cóż, dzięki wielkie za obejrzenie mnie i słuchanie. I do następnego razu. Na razie, cześć.